Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i witam Cię w omawianiu pytań do egzaminu C B A P. Dzisiaj kontynuujemy Planning and Monitoring, to jest już część trzecia, więc będziemy omawia-, omawiać pytania numer jedenaście do piętnastu. Zaczynajmy więc. W pierwszym pytaniu dotykamy tego, gdy interesariuszy liczba się zwiększa. I jaki to ma wpływ na podejście naszego analityka i nas jako analityków. Pierwszą odpowiedzią, że nie ma żadnego impaktu, co jest nieprawdą, no bo jeśli mamy więcej interesariuszy, to na pewno jest więcej roboty. Pytanie tylko gdzie. Druga odpowiedź to jest wymagane dodatkowe kroki, żeby zapanować nad naszą pracą i to będzie poprawna odpowiedź. Jak mamy większą liczbę interesariuszy, to może to wpłynąć na proces akceptacji, na proces sprawdzania jakichś rzeczy. Generalnie review wtedy ciągnie się dużo dłużej niż gdy tych interesariuszy jest mniej. Idealnie to jak mamy jakieś pojedyncze osoby, które o tym decydują. Jeśli chodzi o kolejne odpowiedzi, no to za mało informacji, żeby odpowiedzieć na to pytanie, no to też jest nieprawda. I zwiększona liczba spotkań. To jest efekt, to jest po części prawda, w sensie jak będziemy mieli większą liczbę interesariuszy, to oczywiście będziemy mieli też większą liczbę spotkań, ale to nie dotyczy naszego podejścia, to potem dotyczy pracochłonności. No i przejdźmy w takim razie do kolejnego pytania. W tym pytaniu jako analitycy planujemy cały ten nasz piękny proces. Pytanie brzmi, jakie czynniki mogą wpłynąć na nasze podejście do analizy? Odpowiedzi proponowane to przede wszystkim polityki biznesowe i oczywiście one wpływają na naszą pracę. Expert judgment też wpływa. Financial position of the organization. Może to nie jest tak wprost powiedziane, ale to też wpływa, bo w momencie, kiedy nasza organizacja bardzo słabo sobie radzi, no to inaczej będziemy musieli praco-, planować nasze podejście. I odpowiedź D, czyli żadne z tych trzech, jest odpowiedzią poprawną dla tego pytania oczywiście. Tak generalnie, jeśli chodzi o nasze podejście, no to jest kilka czynników według Baboka, które na to wpływają. Na pewno to są polityki biznesowe, na pewno to jest wpływ naszych ekspertów i, i wiedza. Oprócz tego też mamy metodologię, w jakiej pracujemy, zaangażowanie naszych e, interesariuszy i to, w jaki sposób my też pracujemy. W pytaniu numer trzynaście mamy informację, że wpłynęła pewna zmiana i jakie są kluczowe atrybuty dla tych zmian, e, które musimy rozważyć. Mamy odpowiedzi cztery, jak zwykle. E, Pierwsza to jest koszt, e, estymacje, benefity i ryzyka i to jest odpowiedź prawidłowa, ponieważ one są, to jest wprost napisane w Baboku, jakie elementy powinny składować się na change request.
Odpowiedź numer dwa, priorytet jest poprawny, course of action też jest poprawną odpowiedzią, ale znaczenie już nie, dlatego odpowiedź B jest niepoprawna. E, numer trzy to mamy benefity, co jest poprawne, dokładnie accuracy jest niepoprawne, e, course of action jest oczywiście poprawne. Numer cztery to ryzyko, priorytet i governance plan. E, ryzyko, priorytet jest częścią change requesta, a governance plan oczywiście nie. Więc tutaj musimy wybrać odpowiedź numer jeden, czyli A. Pytanie numer czternaście. Mamy Akasha, którego imię brzmi jak jakaś postać z Diablo, ale to jest nieważne. E, jesteśmy analitykiem i musimy wziąć pod uwagę różne czynniki podczas identyfikowania interesariuszy. Po kolei przechodząc, rola w organizacji jest na pewno takim, takim czynnikiem. E, rekomendacja od sponsora, tak, też to jest poprawna odpowiedź. Sponsor w momencie, jak się pojawia na naszym spotkaniu, może nam podrzucić taką listę osób, z którymi warto porozmawiać na temat danej zmiany. E, rola w procesie biznesowym również jest bardzo ważna. No w sumie z tego tak naprawdę możemy wziąć listę interesariuszy powiązanych. Jeśli mamy e, zbiór procesów biznesowych, możemy sobie zobaczyć, kto jest w nie zaangażowany i to na pewno da nam bardzo fajną listę bez jakiejś takiej ciężkiej, żmudnej pracy, żeby odnaleźć te osoby. E, I odpowiedź numer cztery, dostępność naszych interesariuszy. No niestety tak jest, że czasami oni są niedostępni, ale to na pewno nie wpływa na to, czy traktujemy ich jako osoby, które powinny być zaangażowane. I ostatnie pytanie na dziś i okazuje się, że jest ono mocno powiązane z poprzednim, ponieważ tutaj też wybieramy czynniki, które sprawiają, że dana osoba nie jest uważana za interesariusza, a raczej nie ma wpływu na identyfikację tej osoby. E, mamy rola, rola oczywiście jest, nature, czyli natura naszego e, interesariusza też ma wpływ, availability, dostępność nie ma wpływu, to jest ta sama odpowiedź co w poprzednim pytaniu. No, dostępność będzie się tu pojawiała, widzę, ale no to nie jest poprawna odpowiedź, to nie jest jakiś kluczowy czynnik. I ostatnie to jest poziom wpływu. I to oczywiście też jest jeden z czynników, które musimy brać pod uwagę. Mm, w Baboku mamy napisane wprost cztery takie elementy. Po pierwsze to jest rola, po drugie to jest nastawienie, czyli można tutaj podciągnąć tą naturę z odpowiedzi numer dwa. Po trzecie to jest poziom wpływu, e, czyli to, co jest napisane w odpowiedzi numer cztery i coś, czego tutaj brakuje, czyli autorytarność, czyli możliwość do podejmowania danej decyzji. I to jest ostatni czynnik, który bierzemy pod uwagę, więc jakby tutaj coś się zmieniło, e, pewnie by została ta dostępność i to byłaby ta poprawna odpowiedź, ale, ale trzeba jeszcze wziąć pod uwagę, że ta możliwość podejmowania decyzji to też jest pewien istotny czynnik dla wyboru interesariuszy.
To tyle na dziś. Dziękuję Ci pięknie za poświęcony czas na przechodzenie tych pytań razem ze mną i słyszymy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnij dołączyć do społeczności. Tam odpowiadam na wszystkie pytania i tam jest kilka bardzo fajnych bonusów. Dzięki.